Witam w 67. dzień podróży rowerowej do Portugalii. Jestem właśnie w Portugalii i spędziłem noc tutaj na tej plaży, która się tu znajduje. Ale już jest godzina, już jest po 10, więc tam jest teraz tłum ludzi. Tutaj jest dosyć większe miasteczko, więc też przez to jest tu dużo ludzi, mimo że jest poniedziałek. No, plaża jak plaża. Łatwy był tutaj dojazd, bo jest taka kładka drewniana, więc łatwo się było tutaj dostać. I cóż, szału nie ma, a dzisiaj odwiedzę naprawdę parę bardzo ładnych plaż, bardzo fajnych miejsc. Dlatego nie będę się skupiał na tym, nawet tutaj nie wchodziłem do wody, bo tak szczerze mówiąc wiatr jest taki zimny, nie mam ochoty, wejdę do oceanu w innym miejscu, bo dzisiaj się zatrzymam w paru miejscach nad oceanem i myślę, że no to będą niezłe miejscówki, nie? No i pierwsze co, to jadę w stronę plaży Marina, tak to się nazywa. To jest właściwie plaża, na której pierwotnie chciałem wczoraj dojechać i spędzić noc, ale no tak mówię, tam bym nie zszedł z rowerem, bo tam byłoby ciężko zejść z rowerem, bo tam są jakieś schodki. Natomiast sama plaża jest tak pięknie usytuowana, że pojadę tam tylko po to, żeby zobaczyć, jak to fajnie wygląda, bo jest to naprawdę fajne miejsce, a potem pojadę na kolejną plażę i tam będzie taka jaskinia. Może uda się tam dzisiaj wejść i tą jaskinię zwiedzić. Więc co, ruszam w trasę i przede mną kolejny dzień w Portugalii. Zajechałem tutaj pod Lidla w tym mieście, żeby coś kupić sobie do jedzenia. Tłum niesamowity w sklepie i w piekarni lidlowskiej wszystko wysprzedane, ale to co było, to sobie wziąłem i wziąłem na przykład coś takiego na spróbowanie. Wygląda, kształtem przypomina może trochę nawet pierogi. Jest to coś takiego. A do tego na popicie to, co już wczoraj sobie wziąłem, czyli ta orężatka lokalna z Algarve. Nawet całkiem spoko. No a to jest w ogóle na ciepło. I w środku tu jest taka pasta rybna. I muszę powiedzieć, że całkiem spoko. Nie widziałem tego nigdzie w Lidlu w innym kraju, więc wydaje mi się, że to jest właśnie coś lokalnego, portugalskiego. Całkiem dobre, tylko że takie coś kosztuje 69 eurocentów, więc nie najem się tym, ale no zawsze fajnie coś takiego spróbować. Całkiem spoko.
Zmierzam w stronę właśnie tej plaży, plaży Marina, i to już jest mój w sumie trzeci dzień w Portugalii. Troszkę już słyszałem tego portugalskiego i szczerze mówiąc myślałem, że portugalski jest bardzo podobny do hiszpańskiego i tam są raczej jakieś małe różnice językowe, ale jak tak słyszę ten język portugalski, to różni się on od hiszpańskiego jednak i wydaje mi się, że są tam jednak większe różnice i co prawda jest to ta sama grupa językowa, ale to nie jest hiszpański, portugalski nie jest do siebie tak podobny jak na przykład czeski i słowacki, które moim zdaniem są bardzo podobnymi językami. W każdym razie sam język portugalski to też jest ciekawa sprawa, ponieważ sama Portugalia jest 3,5 razy mniejsza niż Polska. Mieszka tutaj 10 milionów ludzi, ale samym językiem portugalskim posługuje się na świecie 250 milionów ludzi. A wynika to z tego, że kiedyś Portugalia była tak naprawdę potęgą i spora część nowego świata odkrytego należała do nich. No i Portugalczycy swego czasu byli taką potęgą morską. To w końcu Magellan pierwszy opłynął ziemię dookoła. On był właśnie Portugalczykiem. Vasco da Gama to też Portugalczyk, który wytyczył szlak morski do Indii. Poza tym Portugalczycy również wytyczali szlaki morskie właśnie z Europy do Japonii na przykład, czy do dalekiej Azji. Oni byli w tym pionierami. No i Portugalia ma również przeszłość kolonialną, czym się raczej nie lubią się chwalić. Ale tak, mają też przeszłość kolonialną, to oni sprowadzili również bardzo dużo ludzi z Afryki do Ameryki właśnie. No ale przez to, że mieli właśnie wiele tych kolonii, to przez to dzisiaj język portugalski jest używany przez tyle ludzi. Ponieważ po portugalsku dogadacie się nie tylko w Portugalii, ale również w Brazylii, w Angolii, w Mozambiku, na Wyspach Zielonego Przylądka.
Więc no jest tego sporo. No takim najliczniejszym krajem, gdzie mówi się po portugalsku, jest właśnie Brazylia. No i to wszystko sprawia, że portugalski jest w dziesiątce najczęściej używanych języków na świecie. Mimo że sama Portugalia jest małym krajem i liczy raptem 10 milionów ludzi, no to tak to się wszystko potoczyło, że język portugalski jest dzisiaj jednak bardzo ważnym językiem, tak ogólnie, no nie? Okej, a więc pojechałem na plażę Marina i tak to się właśnie prezentuje. Właśnie tutaj chciałem z początku wczoraj spędzić noc właśnie. Jak zresztą widać, jest to jeszcze tutaj wysoko nad poziomem morza, więc żeby się tam dostać, musiałbym zejść po takich schodach. No i byłoby to trochę problematyczne z tym rowerem. No ale miejscówka jest naprawdę kozacka. Tam masa ludzi, dużo ludzi na kajakach tutaj pływa. I no wygląda naprawdę nieźle. Okej, opuszczam to miejsce i teraz jadę na kolejną plażę, która jest w sumie obok. Ale żeby tam dojechać, trzeba i tak naokoło tak pojechać. To jest plaża Benagil. I obok tej plaży jest taka fajna jaskinia, którą chciałbym odwiedzić. No i też tam na tej plaży jest łatwiejszy dojazd. Da się tam zjechać rowerem. Więc tam też sobie skoczę do wody, bo jeszcze dzisiaj nie pływałem, a jak już pływać, to naprawdę w fajnych miejscach.
Okej, dojechałem na plażę Benagil. Kolejne bardzo ładne miejsce. Tu jest o tyle spoko, że dało się rowerem dostać na samą plażę. No i tutaj jest masa ludzi, tłumy, dlatego że tutaj odpływają łódki i można kajakami odpłynąć do jaskini, która się tutaj znajduje. Z tym, że to jest cholerę drogie, te kajaki, te łódki, taka łódka 15 euro na pół godziny, żeby tam popłynąć do tej jaskini, a ta jaskinia jest 200 metrów stąd. Okej, postanowiłem jednak wynająć tego supa, czyli taką deskę. Generalnie 15 euro to kosztuje, ale tutaj nie można właściwie pływać wpław, bo tu jest bardzo niebezpiecznie. Duże fale i w cholerę zimna woda. Więc wziąłem sobie tego supa i na tym supie teraz sobie popłynę tutaj i potem tam. Bo tych jaskiń tu jest kilka i na tym supie przez godzinę sobie sporo tutaj zobaczę. No muszę powiedzieć, że to miejsce, w którym się teraz znajduję, to jest po prostu jakiś kosmos. Co prawda jest tu tłum ludzi, ale nie ma co się dziwić, bo miejscówka jest naprawdę bardzo popularna. Ale no, to co tutaj jest, to jest po prostu kosmos jakiś. To jest generalnie jedna z takich w ogóle wizytówek nie tylko Algarve, ale ogólnie Portugalii. Jedno z najbardziej takich Najładniejszych takich jaskiń, no kurczę, trudno w ogóle gdziekolwiek znaleźć coś takiego, no nie? Tutaj w ogóle jachtami wpływają, motorówkami, masa ludzi. Masa ludzi na kajakach i na tych supach. No ja też na tym supie przypłynąłem, bo to jest najszybsza opcja, żeby się tutaj właściwie dostać. Wpław byłoby troszkę ciężko, a ta woda jest tu naprawdę kurczę zimna, bo do niej wskoczyłem i jest faktycznie zimno. No, ale naprawdę warto było wynająć sobie tego supa, bo widoki tu są po prostu <laughs> kapitalne. Naprawdę nigdy nie byłem w czymś takim, jak jest tutaj i dla mnie po prostu bomba, no nie? Fajnie by to było, tutaj fajnie byłoby spędzić właśnie noc. Myślę, że to by było, kurczę, nocleg niezapomniany. Z tym, że tutaj się dostać, no trzeba by mieć swój kajak, no nie? No i z rowerem to bym się tutaj nie dostał, ale miejscówka naprawdę fajna. Tutaj też mamy jakieś kamienie poukładane przez ludzi. Naprawdę super miejsce. Ale najlepiej byłoby tu być chyba rano. Tak zaraz po wschodzie słońca. Wtedy przypuszczam, że to by było bardzo mało ludzi. I wtedy wydaje mi się, że byłyby tutaj najlepsze widoki, najlepsze zdjęcia i najlepsze ujęcia w ogóle. A teraz jest środek dnia, więc ludzi jest najwięcej. Właśnie dlatego warto było wynająć tego supa, bo tutaj kawałek dalej kolejna taka miejscówka, która jest dostępna tylko z wody, nie ma tutaj wejścia z zewnątrz. To się tutaj przypłynąć tylko na tych kajakach i no po prostu kosmos, no nie? Naprawdę kosmos.
Już wiem, dlaczego Algarve ma najlepsze plaże w Europie, bo tu są takie miejscówki jak ta. No po prostu trudno jest w Europie gdziekolwiek znaleźć lepsze plaże niż tutaj. Oczywiście wiele miejsc we Włoszech, w których byłem też, czy w Hiszpanii, czy Chorwacja, czy Grecja mogą konkurować, ale jednak tutaj ocean to jest ocean, no nie? I trudno to z czymkolwiek porównywać, ale jest naprawdę kosmos. Okej, a więc wróciłem na tą plażę. Z półtorej godziny sobie pływałem tutaj po okolicznych jaskiniach i plażach, które są tam. No i tam w sumie też byłem. No jest naprawdę kosmos, no nie? Miejscówki, do których nie da się dostać inaczej niż właśnie z wody. No mimo tego, że wszędzie są tłumy i bardzo dużo ludzi, to i tak naprawdę miejsce naprawdę kapitalne i warte odwiedzenia.
Rower zostawiłem sobie tutaj przypięty i sakwę z najważniejszymi rzeczami schowałem tam w tej budce, gdzie wypożyczyłem ten słup. No i nic mi nie zginęło, więc jak widać nie ma z tym problemu. No i teraz się zbieram i jadę w stronę miasta Portimao, a potem dalej, bo jeszcze kilka miejsc do zobaczenia, a już się robi powoli późno. Jestem w Portimao i robi się już powoli ciemno, dlatego że zajechałem tutaj w tym mieście do centrum handlowego, żeby złapać Wi-Fi. Wciąż nie działa mi karta SIM i musiałem trasę ustawić na dziś, na jutro. Sprawdzić tam wiadomość od osoby, u której jutro będę nocował. Jutro muszę dojechać do Vila Nova de Milfontes i musiałem sprawdzić, no musiałem traskę po prostu sobie też ustalić. W każdym bądź razie to wszystko zajęło mi czas i już jest po 20. O no kurczę, trzeba jeszcze przejechać z 4 dychy najmniej, dlatego będę jechał dzisiaj po zmroku. No i tyle, zahaczę jeszcze o jedno fajne miejsce, ale już pewnie nie będzie nic widać, bo będzie już ciemno, no ale i tak zajadę. No i jadę teraz w stronę przylądka świętego Wincentego. I jutro rano sobie tam go zobaczę, co i jak. I jutro rano zmienię kierunek podróży już na północ w stronę Lizbony.
Okej, dojechałem do miasta Lagos i przyjechałem teraz przez kawałek przez centrum. Masa ludzi się kręci. Tłum, to jest też bardzo popularne miasto tutaj w Algarve. Co ciekawe, Lagos to również stolica Nigerii, ale to nie jest Lagos. Na szczęście. Teraz idę zobaczyć taką fajną miejscówkę tutaj. I co prawda jest ciemno już, więc na kamerce pewnie nic nie będzie widać, ale liczę na to, że ja przynajmniej coś tam zobaczę. A to jest też fajny widok, taka fajna miejscówka nad oceanem. No i co, jadę tam zajechać, a potem jadę dalej. Okej, to jechałem właśnie w to miejsce. Nazywa się to Ponta de Piedade na mapie Google. Dużo po Lagos. Naprawdę mega miejsce, ale nie pokażę wam go, bo już jest ciemno i na kamerce nie będzie kompletnie nic widać. Natomiast to są takie skały, które właściwie wyrastają z oceanu i wokół i wygląda naprawdę spektakularnie. Ja tam się przyszedłem zobaczyć i mimo że jest ciemno, to tam coś niecoś było widać i naprawdę robi to mega wrażenie. Cóż, myślałem teraz nad tym, czy tutaj się gdzieś nie rozbić w tej okolicy na noc i jutro rano tego nie zobaczyć, ale niestety mam zbyt daleko jeszcze do Villa de Mil Fontes, tą drogą, którą chcę to zrobić. Chcę jutro dojechać do tego miasta, a jeszcze to mam sporo kilometrów właśnie tą trasą, którą chciałbym to przejechać. Dlatego też nie mogę sobie pozwolić na to, żeby tutaj zostać. Przynajmniej jeszcze 20 kilometrów chciałbym przejechać dzisiaj. I bo w tej chwili mam 150 kilometrów jeszcze, więc przynajmniej 120 przejechać, żeby jutro mieć 130. No to tak to jeszcze mogę zrobić. Poza tym nie mogę tu zostać na noc, bo tu strasznie mocno wieje i jest zimno. Ubrałem się teraz <clears throat> w dres i nadal jest mi zimno, więc nie byłem w stanie tutaj spać. Pojadę w miejsce, w którym nie będzie tak wiało po prostu i tam będzie przyjemnie spędzić noc, tak mi się wydaje. No, ale nie czuję się, jakbym był na południu Europy w tej chwili, bo jest mi naprawdę bardzo zimno. No i trochę żałuję, że nie mogę tego zobaczyć, pokazać też na vlogu, ale myślę, że dzisiaj odcinek obfitował w przepiękne jaskinie i plaże, więc chyba nie było źle. No nic, jadę jeszcze z 20 km i będę kończył ten dzień, bo jutro czeka mnie też intensywny dzień i trzeba rano wstać.
No dobra, zakończyłem jazdę. Przejechałem 71 km w sumie dzisiaj i pokonałem aż 800 metrów przewyższeń, więc mimo że tutaj byłem nad oceanem cały czas, no to właściwie ta traska dzisiaj to właściwie było ciągle jakiś taki lekki podjazd albo lekko z górki. No i koniec końców uzbierało się tyle podjazdów, więc dosyć sporo. Jestem teraz w jakiejś małej miejscowości. Tutaj będę spał na plaży, ale w ogóle nikt się tutaj kompletnie nie kręci. No, oczywiście jest już noc, ale nie jest to jakieś duże miasto, takie jak Lagos. Na przykład w Lagos to były totalne tłumy. No a tutaj puściutko, cichutko i spokojnie, więc to mnie cieszy. Kładę się spać. Dzisiaj będę w sumie krótko spał. Może 4 godziny, ale maksymalnie 5. Ale chcę jutro wstać, żeby jutro mieć dużo czasu na jazdę, żeby nie jechać po zmroku, bo dzisiaj większość trasy zrobiłem właściwie po zmroku. I chcę jutro dojechać do Vila Nova de Milfontes i tam jeszcze sporo mam do przejechania. Po drodze sporo miejsc do odwiedzenia i no nie chcę, żeby się powtórzyła sytuacja tak z dzisiaj, że nie jestem w stanie zobaczyć jakiegoś fajnej miejscówki nad oceanem, bo już jest ciemno, no nie? A tutaj tych miejsc jest naprawdę sporo i szkoda byłoby coś tam omijać. No, tak wygląda trasa, którą dzisiaj przejechałem. No i kończę ten dzionek i jutro jadę dalej przez Portugalię. Sporo jest tu ciekawych miejsc i jeszcze będzie co podziwiać. Dzisiaj odwiedziłem w sumie, można tak powiedzieć, najładniejsze plaże Europy, ale nie tylko plaże, bo przede wszystkim jaskinie i no spędziłem trochę czasu tam w tym miejscu, na tej plaży Benagil, ale myślę, że było warto. Tyle na dziś i do zobaczenia w kolejnym odcinku.